Duży, co? Tour Montparnasse, 220 metrów, 54 piętra, 59 kondygnacji. Zaraz na niego wjeżdżamy. Miał być zachód słońca, ale raczej go dzisiaj nie ujrzymy. Bonjour, aujourd'hui je suis à Paris i pokażę wam, ile można zwiedzić w Paryżu przez 3,5 dnia. Podobno wieżę Eiffla widać z każdego zakątka Paryża. No i właśnie nam się ujawniła. Tam, gdzieś w tle. Pierwsza wtopa. Okazuje się, że dzisiaj jest strajk i Panteon jest zamknięty. Z tego powodu musimy troszeczkę zmienić nasz plan na dzisiaj. I chyba idziemy do ogrodów luksemburskich. Weszliśmy do ogrodów luksemburskich i od razu zaczął padać deszcz. Za nami budynek Senatu. Ogrody zostały założone w 1630 roku. To chyba najstarsze takie ogrody w Europie. Ach, no niestety pogoda nam trochę nie dopisuje i nie ma za bardzo co tutaj robić. Można trochę pospacerować, ale dosyć wieje. Także będziemy szukać kolejnej atrakcji gdzieś w okolicy. Mamy rowerami do Pałacu Inwalidów. Pałac Inwalidów jest ogromny. A niestety do 18 czynny, czyli mamy jeszcze troszkę czasu, żeby zwiedzić grób Napoleona, który jest obok w kościele Inwalidów. Kościół Inwalidów to jest must have, jeśli jesteście w Paryżu. Obiad zjedliśmy dzisiaj dosyć szybko, zaraz wam pokażę, jak wyglądał. A teraz jesteśmy w Café de la Rotonde na deserze. Teraz stop. To dobry moment na subskrypcję, komentarz, lajka. Jedziemy dalej. Ja zamówiłem creme brûlée, polecam, pyszny. A moja narzeczona coś takiego. Duży, co? Tour Montparnasse, 220 metrów, 54 piętra, 59 kondygnacji. Zaraz na niego wjeżdżamy. Miał być zachód słońca, ale raczej go dzisiaj nie ujrzymy. Wspaniały zachód słońca na wieży Montparnasse. Za nami wieża Eiffla. Niesamowite wrażenia.
Dzień pierwszy dobiega końca. Jedziemy na chatę, kupujemy winko i widzimy się jutro. Zaczynamy drugi dzień. Dzisiaj na pewno każdy w Paryżu będzie wiedział, że jestem turystą, bo mam kurtkę z reprezentacji Francji. Zaczynamy od katedry Notre Dame, 20 po siódmej. Myślę, że o 8 tam będziemy. Za nami Sekwana, a tam katedra Notre Dame. Niedawno odbudowana, otwarta na nowo. Także będziemy sprawdzać, czy coś się zmieniło. A ja byłem w Paryżu 15 lat temu, ale to nie znaczy, że dużo pamiętam. Także powiedzmy, że zwiedzam Paryż na nowo. Za nami znajduje się katedra Notre Dame, której budowa trwała prawie 200 lat, a znajduje się w historycznym sercu Paryża, na wyspie Île de la Cité, na której powstała pierwsza osada, nie paryska, tylko chyba celtycka. I wokół tej wyspy po prostu budziło się życie, nowy Paryż. Znaczy stary Paryż, ale tu się wszystko zaczęło. Wpadła szybka regeneracyjna kawka i ciasteczko i teraz udajemy się do Sainte-Chapelle. Za nami Pont Neuf, czyli najstarszy kamienny most w Paryżu z XVI wieku. Nazwa może być trochę myląca, bo Pont Neuf znaczy nowy most, a on wcale nie jest nowy. Kolejny przystanek Opera Garnier, ale już na rowerkach, także 10 minut jazdy przed nami. Za mną znajduje się paryska Opera Narodowa Garnier. Oddana do użytku w 1875 roku, a wybudowana w czasie wielkiej przebudowy Paryża. Pod sam budynek zostało wyburzonych 12 tysięcy metrów kwadratowych średniowiecznych kamienic, także dosyć spory kawałek placu. Opera Garnier za nami, a teraz Galeria Lafayette. Koniec XIX wieku, a dwóch kuzynów zaczęło podkupować tutaj budynki, zrobili małą galeryjkę, a następnie, jak już mieli trochę placu, to postawili nad nim kopułę, tą, którą widzieliście. I ona właśnie jest tutaj. My jesteśmy na dachu galerii. Zobaczcie, jaki piękny widok się rozpościera.
Gdzie się nie obejrzysz, wieża Eiffla. Tak się powinien nazywać ten odcinek. Dzisiaj na obiad zaczynamy od ślimaków. Pierwszy ślimak w życiu. Trochę gumowy, ale bardzo dobry. Czy ja ślimaki jem, nie?
Widzisz, co ty przy mnie jak dojrzewasz.
Pomidora nie jem nigdy, ale <laughs> ślimak...
Wiesz, wiesz.
Przetworzonego pomidora zjem. Dzisiaj wlatuje gulasz wołowy po burguńsku.
Kurczę, a twoje też wygląda fajnie.
Zmierzamy właśnie do ogrodów Tuileries, a następnie do Muzeum d'Orsay, a za nami jest Ministerstwo Sprawiedliwości i po drugiej stronie jakiś obelisk. Jeszcze nie wiem jaki, ale jak się dowiem, to napiszę. Po prawdzie to ogrody Tuileries tylko sobie obchodzimy w drodze do Muzeum d'Orsay. Pogoda jest zdecydowanie lepsza niż wczoraj, także wydaje się ładniej niż w ogrodach luksemburskich. Ale jeśli pogoda się poprawi jutro albo pojutrze, to może jeszcze tam zajdziemy. A taki mały spoiler, tam Plac Concorde, łuk triumfalny, będziemy zwiedzać jutro. Do 1939 roku Muzeum d'Orsay było dworcem kolejowym. Potem w ramach elektryfikacji kolei w Francji postanowiono go zburzyć, ale nie udało się. I w latach 70. powstało tutaj muzeum. Widok z piątego piętra. Nie powiem, trochę już jestem zmęczony dzisiaj. Godzina 15, mamy 17 tysięcy około kroków zrobione. A to jeszcze nie jest koniec, to jest dopiero połowa. Pamiętacie film Jaś Fasola nadciąga totalny kataklizm i obraz, który tam zniszczył? No to macie tutaj oryginał. Szybka aktualizacja. Idziemy na naleśniki, a potem do Luwru, ale nie będziemy go zwiedzać, bo za dużo czasu by nam to zajęło. A dlatego będziemy szli do Muzeum Pompidou, a potem na kolację. Ja mam crepe Suzette, a Basia ma naleśnika z bananem i nutellą. Louvre. Niestety nie mamy czasu na zwiedzanie, a za długo by to potrwało wszystko, co byśmy chcieli tam zobaczyć, bo to nie jest zwiedzanie na jeden dzień. Dlatego szybkie zdjęcie przy piramidzie i ruszamy do Pompidou. Zresztą zobaczcie, jaka jest kolejka.
I wszyscy pewnie biegną w jedno miejsce, czyli Mona Lisa. A ona wcale jakaś szałowa nie jest. Są o wiele lepsze obrazy w Louvre, bo kiedyś mi się zdarzyło być i naprawdę nie ma się co pchać. Znajdujemy się przy centrum Pompidou. Jest to muzeum, które wybudowane było przez, czy zarządzono wybudowanie takiego centrum muzeum przez prezydenta ówczesnego, pana Pompidou, w 1969 roku, jeśli mnie pamięć nie myli. Widok na cały Paryż z centrum Pompidou. Brudne szyby są, także za dużo nie zobaczycie, ale całkiem fajny widoczek. Panorama. A niestety muzeum zamknięte dzisiaj, nie wiedzieliśmy o tym, ale taras u góry otwarty. Udajemy się właśnie na kolację i zobaczymy, co dalej. Jesteśmy w restauracji L'Assassin i będziemy jeść Flammkuchen. Bon appetit! Metro, kierunek dom, a jutro to samo. Zwiedzanie od rana. Trzeci dzień zaczynamy od śniadania na mieście. Za nami Panteon, którego nie udało nam się zwiedzić pierwszego dnia, także zrobimy to dzisiaj po śniadaniu. Za nami Panteon, którego nie udało nam się zwiedzić pierwszego dnia, także zrobimy to dzisiaj po śniadaniu. Panteon został wzniesiony na cześć świętej Genowefy, czyli patronki Paryża. Freski, które są w całym Panteonie, są właśnie scenami z życia świętej Genowefy. Pierwszą kobietą, która została pochowana w Panteonie, była nasza rodaczka Maria Skłodowska-Curie, która leży tutaj razem z swoim mężem i zostali pochowani w 1995 roku. Za mną wahadło Foucaulta, które udowadniało ruch Ziemi wokół własnej osi. Wahadło jest opuszczone na takiej długiej linie stamtąd aż do Ziemi i rysuje takie ósemki. Szybki transport metrem pod Łuk Triumfalny. Za mną znajduje się Łuk Triumfalny, który został zbudowany na cześć poległych w rewolucji francuskiej i w wojnach napoleońskich. A po drugiej stronie Champs-Élysées mamy drugi Łuk Triumfalny, bardziej nowoczesny, w kontraście do tego starego. Zaraz wam go pokażę.
Na ścianach wypisani są generałowie Napoleona Bonaparte, a jest nawet polski akcent, jest generał Dąbrowski, ten z naszego hymnu. A i za mną jest grób nieznanego żołnierza, który cały czas się pali i tablica upamiętniająca zakończenie I wojny światowej. A na froncie, zależy od której strony podchodzimy łuku triumfalnego, to mamy tak, Napoleona, który został ukoronowany laurem, a po drugiej stronie wolność wiodąca lud na barykady. Czyli obraz, który jest w Luwrze. Jest i ona, wieża Eiffla, Tour Eiffel. Nie będziemy na nią wchodzić, ja już byłem. Nie ma wjazdu na sam szczyt wieży Eiffla. Niestety można wjechać tylko na pierwsze i drugie piętro. Nie wiedzieć czemu. Nasi znajomi akurat tam są. A my idziemy na spacer na pola marsowe. Zjemy sobie jakiegoś naleśnika i następnym punktem wycieczki jest rejs po Sekwanie, tak mi się wydaje. I naleśniczek pod wieżą Eiffla. Odpoczynek na polach marsowych zaliczony. Teraz kierujemy się na rejs po Sekwanie. Poznajcie ten most i wiadukt. Tutaj kręcono dwa filmy, które na pewno znacie. Jeden to Incepcja, a drugi to Mission Impossible. Przeszliśmy spacerkiem do kolejnej Statuy Wolności, która jest w Paryżu. Przyszedł czas na kolację. W moim przypadku będzie to burger z frytkami. Obok jest tuńczyk i cordon bleu. Smacznego. Chcieliśmy wypić wino nad Sekwaną, ale złapał nas deszcz. I dalej je pijemy. Ale pod deszczem jest pełno ludzi. I takim sposobem kończymy dzisiejszy dzień. Wracamy do hotelu i widzimy się jutro. Dzisiaj ostatnie pół dnia z Paryża. Z tej stacji ogólnie rozpoczynamy każdą naszą wycieczkę na tym wyjeździe. Najpierw musimy oddać bagaż do przechowywalni Bounce, a potem Sacrecoeur. Wpadliśmy jeszcze po drodze na Plac Pigalle. Wiecie, co tu jest najlepszego. A po drodze mamy jeszcze Moulin Rouge i pracownię Pablo Picasso chyba? Tak mi się wydaje. I wtedy będziemy szli do góry na Montmartre, na którym jest Sacrecoeur. Jeszcze szybka kawka w restauracji, deserek i idziemy dalej zwiedzać.
Za nami Moulin Rouge, niestety za wcześnie, żeby wejść na jakiś kabaret, także nie tym razem. Po drodze na górę znaleźliśmy dom, mieszkanie, w którym mieszkał przez 2 lata Van Gogh od 1886 do 1888 roku. Zobaczcie za mną tu pierwsza pracownia Pablo Picasso z 1900 roku. Są tam charakterystyczne duże okna i przeszklony dach, który ma zapewnić jak najwięcej światła potrzebnego do malowania. Sacré-Cœur. Ustawiamy się w kolejce i idziemy do góry. Trochę ludzi w kolejce jest, ale w miarę szybko idzie. Wchodzimy na wieżę widokową, na taras widokowy Sacré-Cœur. No, jest około 300 schodów. Po 25 tysiącach kroków dziennie czuć. Przygotujcie się na super widok. Jak robi wrażenie, co? Na każdym wyjeździe jakiś wysoki punkt musi być zaliczony piechty. Także taras widokowy na Sacré-Cœur możemy odhaczyć. Schodzimy z Sacré-Cœur i szukamy schodów, z których spadał John Wick. Na tych schodach naparzał się John Wick w czwartej części. A śladów krwi nie widać. Tam był nieźle potłuczony. A my tymi schodami idziemy po pamiątki, coś zjeść i kierunek lotnisko de Gaulle'a, bo wracamy do domu. Ostatni posiłek w Paryżu. To już koniec naszej wycieczki, ale wy zostańcie jeszcze chwilę. Zatrzymuję was jeszcze na chwilę, bo chciałem wam pokazać, jak znaleźliśmy się w Paryżu i jak z niego uciekliśmy. Chcieliśmy być jak najszybciej w Paryżu z rana w czwartek, dlatego zdecydowaliśmy się na lot z Krakowa linią Ryanair do lotniska Paris-Beauvais, które jest najbardziej oddalonym lotniskiem od Paryża. Z lotniska Beauvais wydostaliśmy się za pomocą aerobusa, który jedzie do Saint-Denis. W Saint-Denis przesiedliśmy się do metra i metrem już w nasze docelowe miejsce. My tam zaczynaliśmy Dosyć tak na południu Paryża, także kawałek musieliśmy jeszcze przejechać. Wylot z Paryża był zdecydowanie łatwiejszy, bo ostatniego dnia zwiedzaliśmy te północne atrakcje, czyli Montmartre, Sacré-Cœur. A po obiedzie udaliśmy się do Opery Garnier, spod której jeździ autobus na lotnisko de Gaulle'a, które znajduje się zdecydowanie bliżej, bo tutaj. Czyli około 40 minut, 400 kilometrów. Też autobusem, bardzo sprawny dojazd, praktycznie zero przystanków. I to tyle, jeśli Ci się podobało, zostaw lajka, subskrypcję, napisz komentarz i widzimy się w następnym filmie.